Pewnego dnia, zamiast iść prosto do domu, lew postanowił uciąć sobie drzemkę. Zobaczcie. Lew śpi, pewnie czeka na Malwinkę, jak będzie wychodzić ze szkoły.
Poczytajmy wspólnie pod chmurką. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Dębicy zaprasza wszystkie dzieci na letnie spotkania na Akademickiej. Codziennie przez całe wakacje od 11 do 13 niezwykła przygoda z książką.
Pomysł zrodził się z tego, że powstał właśnie tutaj plac sztuki i żeby go móc pięknie wykorzystać, tą piękną zieleń dookoła, postanowiłyśmy zrobić codzienne czytanie pod chmurką z Dębicką Biblioteką. Zapraszamy wszystkie chętne dzieci, jak i również dorosłych, aby tutaj przybyli do nas. Każdy dzień jest inny, tematyczny. Dzieci codziennie mają inne zajęcia, czy to plastyczne, czy to ruchowe, ale też nie brakuje akcentu czytania, gdzie wspólnie razem z wszystkimi dzieci wybierają lekturę, którą by chciały czytać i w ten sposób miło spędzamy czas na świeżym powietrzu. Pomysł cieszy się dużą popularnością. Codziennie przychodzi grupka dzieci, ale także są grupy zorganizowane, tak jak ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Parkoszu. Odwiedzają nas również różne półkolonie. Jest zabawa przednia, więc wszystkich serdecznie zapraszamy przez cały okres wakacyjny od poniedziałku do piątku w godzinach od 11 do godziny 13.
Program Nieoczywiste Poniedziałki. Czytamy interaktywnie. Wtorki, zwierzaki i stworki. Mój przyjaciel Fafik. Serdeczne środy. Poznaję emocje. Książeczki o emocjach. Roześmiane czwartki. Bajki na dobry nastrój. Lektura książek na poprawę humoru. Piątki, baśniowe zakątki. Wróżki, smoki, krasnoludki i inni. Legendy, podania i baśnie z całego świata.